Hej, tu Daria. W dzisiejszym odcinku Craft Art pokażę Wam, jak zrobić kolorowe haczyki do modeliny. Można ich również użyć do kolczyków, wtedy będą to szpilki z oczkiem. Wszystko zależy od długości, jaką zrobicie. Jeśli będą bardzo krótkie, tak jak ten, mogą być to wkręty na przykład do modeliny. O. A jeśli długie, jak już mówiłam, jako szpilki z oczkiem do kolczyków. Aby je zrobić, będziemy potrzebować zwykłego, kolorowego spinacza. Narzędzia, które będą nam potrzebne, to kombinerki, którymi można ciąć, kombinerki takie do cięcia. Można też się pomęczyć z nożyczkami, jednak nie jest to wcale takie proste i o wiele, naprawdę o wiele łatwiej jest to zrobić takimi kombinerkami. Następną rzeczą są szczypce okrągłe, które przydadzą nam się, żeby zagiąć ten drucik. Niezbędne będą również własne dłonie. Ok, więc zaczynajmy. Więc zaczniemy od tego, że rozprostujemy nasz spinacz. Możemy to zrobić palcami, ale też jakimś narzędziem, na przykład szczypcami okrągłymi. Nie musi być równo, ale tam, gdzie macie bardzo dużo zagięcia, można to wyprostować. Ok, więc pierwszy sposób to jest to uciąć za pomocą naszych kombinerek lub nożyczek na odpowiednią długość, taką jaką chcemy. Ja sobie utnę w tym miejscu.
Ok, tak to wygląda. Uciąć sobie jeszcze jeden. Oj, przepraszam, odskoczyło mi. I teraz z tego kawałeczka, na końcu tego kawałeczka zaginamy oczko. W ten sposób. Trudno mi to pokazać na kamerze, znaczy w obiektywie, dlatego że troszkę mam za nisko postawione. Ok, tak to wygląda. Z drugim robimy to samo. A drugi sposób to złapać drucik i od razu na końcu tego drucika zagiąć i uciąć taki gotowy. Oj, utknął mi. Tutaj zrobiłam naprawdę mały. No ale to nic. Z jednego wychodzą takie cztery. Z jednego wychodzą takie cztery. Oczywiście zależy od długości, bo jeśli zrobicie takie długie, może wyjść albo jeden, albo dwa, albo trzy, więc... Ale przeważnie wychodzą cztery. Ok, więc tak to wygląda. Jak już mówiłam, uważam, że to ciekawie wygląda na modelinie. Można też użyć to do kolczyków. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. No i cześć! Widzimy się w następnym odcinku.